Przyjechaliśmy do Parku Szyszka w Szczyrku. Jest tu taki fajny park linowy dla dzieci, a pod parkiem linowym jest minigolf. Oba są osobno płatne. Park linowy to jest dwadzieścia złotych od dziecka. Dzieci powyżej sześciu lat mogą chodzić same, poniżej sześciu lat z rodzicami. Bilet rodzinny kosztuje czterdzieści złotych. Nie, nie czterdzieści. Bilet rodzinny kosztuje sześćdziesiąt złotych, a na minigolfa siedemdziesiąt złotych bilet rodzinny. Jest też karuzela osiem złotych, jedna przejażdżka, albo można kupić pakiet za dwadzieścia pięć złotych, cztery przejazdy. Są fajne kładki, jest też tratwa. Chłopaki gdzieś tu biegają, nawet nie wiem, gdzie są w tym momencie. Obok są też ławeczki, leżaczki dla rodziców, także można sobie usiąść, są lody, jest kawiarnia i fajna piaskownica też dla mniejszych dzieci z fajnymi urządzeniami. Także fajne miejsce przy samym praktycznie ryneczku. Obok są ścieżki też spacerowe, za płotem też jest normalny plac zabaw dla dzieci, siłownia pod chmurką. Także nuda nie grozi. Idziemy szaleć.
Dobra.
Chłopcy sobie kupili maskoty. Co wy macie?
Dobrze, bądź cicho.
Co macie?
Mamy Among Usa i Mario, to są te postacie z gry.
Tak, i przyszliśmy teraz sobie do restauracji. Przy samym ryneczku siedzimy. Tutaj mamy widok na
To chyba crewmate.
Mhm.
rynek.
Stała na świecie w dwa tysiące dwudziestym roku. Mhm.
Mamy obiadek, mamy pierogi, pizzę. Moja sałatka to jakiś normalnie kosmos. Słońce nam tu świeci, o. Chłopaki mają pizzę na pół i zajadamy.
My jemy eating.
Co, Kubusiu, znalazłeś?
Chcę takiego, takiego, takiego i czarnego.
Jezu, aż tyle Among Usów? I tata się zgodził?
Aha.
Tata zwariował. I przyjechaliśmy do hotelu Stok. Mamy dwa pokoje łączone. Tutaj jest mały stolik, dwie jedynki. Chłopcy już się tutaj próbują ulokować. <laughs> Tutaj jest biurko. I przechodzimy do drugiego pokoju. I tutaj też są dwie jedyneczki, też biureczko. Mamy też balkon. W każdym pokoju jest szafa i ubikacja. No. I taka niewielka ubikacja z kabiną prysznicową w każdym pokoju. Idziemy na rekonesans dookoła. Znaleźliśmy basen już taki na dworze. Znaleźliśmy dwie sale zabaw, które były zamknięte. Musimy się dowiedzieć. Tutaj też jest dmuchaniec dla dzieci i jakiś aquabar i plac zabaw. No ogólnie teren jest ogromny i trzeba tu się troszkę nachodzić. No, dotarliśmy w trzeciej strefie hotelowej. W ogóle tu jest kilka stref hotelowych. Trzeba naprawdę pokombinować, połazić i poszukać. Ale jest w sumie dobrze oznaczone. Dotarliśmy do strefy dziecka. Są ekrany multimedialne, jest stolik. Tutaj są różne takie ekrany. W pierwszej części jakby. I tutaj jest takie wejście. Tu jest też wejście takie. Misiek, nie klikaj mi światłem, tylko tam w środku masz światło. O, wejście dla dzieci. O, tam jest rura, widzę już. I tu jest cała taka wyspa z kulekami i ze zjeżdżalnią. Ściągnęłam na chwilę maseczkę. Ojejku, tutaj naprawdę kilometry się trzaska. W strefach takich ogólnych trzeba mieć maseczki. W pokojach, na basenach nie. Znaleźliśmy już wszystko. Basen odkryty, zakryty, dmuchańce, place zabaw, sale zabaw. Uff. Idziemy do pokoju. Chłopcy sobie tam odpoczywają, więc się spytamy ich, Co ten, co teraz będą chcieli. Czy basen, czy jednak klockownia, kulkownia. Że odezwiemy się za chwilę. Chłopcy zdecydowali, że najpierw sala zabaw, także idziemy.
Przemek, można się tu schować, nie?
No i tu możesz zjechać.
To jest jak właśnie zjazd z Security Breach, jest jak Grego. Wow, fajna wyspa, nie? I to jest jak long... Long...
Są gwiazdka.
No to dawaj ją tu. Rodzice mają swoją zabawę, dzieci mają swoją zabawę.
Mam. Broda.
Co tam kulki i salę zabaw, my tu mamy lepszą salę zabaw.
Będę wziąć też.
I mamy pierwszą sarenkę, a tam w lesie następne.
Chcemy karmić?
O,
Ładnie.
Tatuś, tatuś, otwórz pierwszą karmę,
jest!
Chodź tu.
bo ona idzie do mnie.
Do mnie chodź, ja mam tu lepsze.
I ciocia jest nawet.
Dzień dobry. Dzień dobry, tu.
Żeby ona nie zabrała.
Żeby nas nie napadła z tym jedzeniem, wiesz?
<laughs>
Tata ją karmi.
No ja pamiętam, że mi kiedyś wyrwały całe opakowanie, więc dlatego chowam, bo one są potem takie zaborcze.
No ma zęby, ale nie gryzie.
No co?
Ona jest głodna.
Idź tam na karmienie. No.
To ty musisz od niej odejść, wiesz?
Ja mam odejść od niej, ona już nie pójdzie. Widzisz, że będzie, że...
Ona już jak wy- wyczaiła, że ktoś przyszedł, to koniec.
Tak.
Chodź się na rączkę.
Koniec.
Drodzy widzowie, to jest mój pierwszy raz.
Podejdź sobie i ona zje. No.
O!
Szybko.
Patrzcie, drodzy widzowie, ja zjadłem! Ej, ja to nie pokazałem jeszcze.
Nie bój się, Gosiu, podejdź do dziewczynki.
No.
Wow!
Podejdź do dziewczynki. O.
Jaka miłem!
No.
Widzieliście to?
Hmm.
Ja...
Oh dear.
Ona wie, kto tu ten.
Okej, już, już. Może będę wysypać.
A tu są odgłosy ptaków.
Ej, sole widzę. Słuchacza.
Co to jest siódemka? Żuraw.
Da się włączyć jakoś?
Idziemy na basenik. Jest tu mały basenik dla dzieci. Taki brodzik z hipciem, z sikawkami i ze słoniem. Zobacz, Kubuś, wzięliśmy z domku te, te, co kupiłam w Actionie, one niby pod wodą się kręcą. Zobacz, czy one się kręcą pod wodą. A, widzisz? I trzeba po nie nurkować potem. Je się tak rzuca. No. Widzisz? I kręcą się. I trzeba po nie nurkować. To tam na głębszym basenie możemy spróbować. Są też dwa jacuzzi i taki duży basen. Z basenu jest wyjście też na ogród. Puść go, bo chcę zobaczyć, no. O, i tu jesteśmy na głębokim i on aż do dna się kręci. Za tobą! No, Kuba, bez pływaczków będzie lepiej się nurkować. Rzucić ci? No to daj. Mamy dwa. I op. A poczekaj, aż poleci ten na dno. A tam w oddali Szymek płynie. Masz? No, mamy też takie fajne paletki do wody. <laughs> Zginął Kuba? Kuba, odbijaj. A próbuj sam tak poodbijać. O, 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 właśnie, no, sami też próbujcie, no. A tatuś dalej gnije w jacuzzi. Tatuś, wychodzisz popływać?
Nie.
Przyszliśmy na kręgielnię teraz. No powiem wam, że wygląda tutaj rewelacyjnie.
Ja lubię kręcenie, mamo.
Też lubię. Zaraz będziemy grać. Tatuś nam tylko tor włączy.
Dawno nie byliśmy, tęskniłem, miałem wspomnienie.
Tęskniłeś za kręgielnią?
I tu można usiąść. Wow, fajnie.
No wow, elegancko, jest bardzo ładnie.
Hotel. Jakiś... Ej!
Idzie, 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 idzie.
Koma.
Pa. Pięknie.
Ale ma trafić.
Please. Tata i kręćmy w kręgle. Dalej.
Wymeldowaliśmy się już z hotelu, przyjechaliśmy jeszcze do Centrum Edukacji Ekologicznej w Wiśle. Tutaj widać, że dopiero robią. Widzisz, tam są ten... Y, tam jest ogród zmysłów, z tego co widzę. Są kładki jeszcze nad jeziorkiem. Także pospacerujemy sobie tutaj. Są opisane wszystkie rośliny, są alejki spacerowe. No możecie sprawdzić, czy jest duży ten labirynt. No jest taki, taki nie za duży, nie za mały. Idziemy za wami. Co, tam jest zaułek? <laughs> O, nawet ławeczki są w labiryncie. I wyszliśmy drugą stroną. Są tu leżanki też na łące. Kuba już biegnie na plac zabaw. A ja przyszłam sobie tutaj nad strumyczki, nad wodę.
No jest tu pięknie. Chłopcy są na placu zabaw, tam na huśtawkach. A ja sobie tutaj spaceruję kładkami. Dookoła jest wszędzie woda. Bardzo przyjemnie, ptaszki ćwierkają. I kaczuchy tutaj są. Ale woda kwitnie, piękna jest. Przyjechaliśmy do Szczyrku, chcemy wagonikami wjechać sobie na górę. Także zaraz sprawdzimy, do której kasy mamy iść. Czy tutaj, czy tutaj, bo tu są chyba dwa wyciągi. Tak, na Halę Skrzyczeńską będziemy wjeżdżać. A tutaj są też trasy dla rowerów, także jak ktoś lubi ekstremalną jazdę, to tutaj się może wykazać. Jest dosyć dużo tras.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Do widzenia, chodźcie. Jest, jest.
To jest dla rodziców.
Tak, ta jest dla, ma znaczek z boczku, widzisz? Jest dla rodzin.
Chodź.
No to wejdźmy szybciej!
No to wchodźcie. Zdążymy.
Mamo, wejdź!
I lecimy do góry.
Jesteś... I są tutaj góry, jesteśmy na niebie.
I wjechaliśmy już na Halę Skrzynecką, a teraz idziemy na wyciąg kanapowy i jedziemy dalej.
Jest cztero.
Tak, i jesteśmy już na kanapie.
A my nie spaniemy?
Nie, no co ty.
Ja nie lubię lęku wysokości.
Nie lubisz lęku wysokości? Nie mamy lęku.
Jesteśmy w górach i są bardzo wielkie góry.
I lecimy teraz na następny szczyt, tak? Tutaj są trasy dla rowerów, już trochę widać i skocznie.
Mam lęk. Mam lęk wysokości.
A tam ludzie idą, widzisz, na nóżkach.
To czemu
Staj za ramką.
I jesteśmy już na samej górze, na Zbójnickiej Kopie. No, możecie iść za ramkę, to wam zrobię foty. O, tutaj jest kolejka, idziemy się przejść, zobaczymy, co tu jest. Tutaj rowerzyści już startują.
I przyjechaliśmy, przylecieliśmy z powrotem na Halę Skrzynecką i tutaj jest restauracja Kuflonka, na którą wraz z biletami dostaliśmy jakieś tam bony na kawę, lody, także idziemy zobaczyć, coś zjeść. Ładny widok widzę, jest taras. Przyjechaliśmy z powrotem na rynek do centrum, bo chłopcy musieli sobie kupić jeszcze o brata Mario, czyli Luigi,
Luigiego.
No, mama mówiła, że Luigi, znasz go prawie.
Luigiego. No widzisz, zjemy pizzę i już kończymy nasz weekend, wracamy do domku. Także żegnamy się już z wami.
Już chcę odpocząć i zrobić i zrobię drugi zwiastun Five Nights at Freddy's film. I właśnie będzie być to film tylko dla aktorów, którzy znają F NAFa.
I to będzie na Szymonka kanale, tak?
Aha, i będzie być to horror prawie.
Dobra, żegnamy się.
Aha, pa!
Pa!
Obejrzyjcie ten mój film. Wyjdzie dziesiątego lipca.